Szanowni Państwo, witamy na konferencji prasowej Konfederacji. Ja nazywam się Karol Pęczek, jestem członkiem Rady Krajowej Partii Korwin i tematem dzisiejszej konferencji jest przejęcie portalu Twitter przez amerykańskiego miliardera Elona Muska. Szanowni Państwo, przyjmujemy tę wiadomość jako Konfederacja z umiarkowanym optymizmem. Z optymizmem dlatego, że Elon Musk zapowiedział, argumentując to przejęcie Twittera, między innymi tym, że opowiada się po stronie wolności słowa, a więc, że chce zmienić tę politykę, która do tej pory obowiązywała na Twitterze, z umiarkowanym, ponieważ zdajemy sobie sprawę, że niekoniecznie za tymi pięknymi hasłami muszą pójść równie piękne czyny. Proszę Państwa, my jako Konfederacja od dawna sprzeciwialiśmy się dyktaturze poprawności politycznej obowiązującej w mediach społecznościowych, na portalach takich jak Facebook czy Twitter. Sami też padaliśmy ofiarami tej poprawności politycznej, lewicowej poprawności politycznej, dodajmy. Natomiast myślę, że przy tej sytuacji, w której Elon Musk przejmuje Twittera, wychodzi też, kto jest kim, kto się opowiada po stronie wolności słowa, tak jak my, jak środowisko Konfederacji, kto się tej wolności słowa sprzeciwia. Różni działacze lewicowi, środowiska lewicowe, również oficjalne konto Młodej Lewicy, jasno opowiedziały się przeciwko wolności słowa, wyraziły mocne zaniepokojenie tym, że właśnie miliarder Elon Musk przejmuje Twittera, argumentując tym, że powinno się właśnie cenzurować to, co różni ludzie, różne środowiska chcą przekazać poprzez media społecznościowe, że należy walczyć z tak zwaną mową nienawiści i z różnymi chochołami, które tworzone są przez lewicę, przez środowiska lewicowe, a tak naprawdę służą tylko i wyłącznie ograniczaniu wolności słowa. Wiadomo teraz, kto jest kim, wiadomo, kto się po jakiej stronie opowiada. A teraz, szanowni państwo, poproszę o zabranie głosu osobę, która była niewątpliwie ofiarą tej lewicowej poprawności politycznej na Twitterze, a więc posła Dobromira Sośnierza.
No rzeczywiście, niezależnie od tego, czy miałyby się ziścić te zapowiedzi pana Muska co do wprowadzenia wolności słowa na Twitterze, czy jednak nie, to samo to, co już się stało, jest pewną wartością. Ten kwik lewicy w obronie zamordyzmu, ten kwik lewicy przeciwko wolności słowa jest czymś, co warto odnotować, zapisać sobie i napawać się, póki jeszcze kwiczą Widać, kto jest przeciwko wolności słowa, czarno na białym. Ja przypominam, Konfederacja doznała cenzury ze strony Facebooka. Nasz profil do dzisiaj nie został przywrócony bez żadnych jasnych kryteriów i jasnych wyjaśnień. To, co podano publicznie w mediach, to w ogóle nie miało się nijak do rzeczywistości. A na Twitterze póki co to moje dwa konta poprzednie też zostały zawieszone w ten sposób, że ja tam piszę odwołania, prawda, i one trafiają do jakiegoś segregatora 13 i nigdy nikt na żadne odwołanie mi nie odpowiedział. Ja nie wiem formalnie za co zostało, mogę się domyślać jedynie za co te bany zostały wymierzone. Natomiast nikt nikogo nie informuje, co jest oczywistym nadużyciem swojej monopolistycznej pozycji przez te portale, ponieważ no, zasady wolnego rynku przewidują jednak, że obie strony mają prawo wejść w smór, kiedy nie zgadzają się co do jakichś warunków wzajemnej współpracy. Natomiast te instytucje nie przewidują takiej formalnej drogi, unikają jak tylko mogą jurysdykcji wszelkich państw, w których działają. I kiedy my chcieliśmy zaprosić przedstawicieli Facebooka na posiedzenie Zespołu Wolności Słowa, to również zostaliśmy odesłani z niczym, bo powiedziano, że biuro zamknięte, pracuje w trybie zdalnym, nie przyjmuje żadnej korespondencji. Mamy nadzieję, że to, co dzieje się, czy co jest zapowiadane na Twitterze, będzie pewnym wyłomem w tej zmowie politycznej poprawności. No i z tym umiarkowanym akcentem optymizmu przekazuję głos posłowi Grzegorzowi Braunowi.
Pan poseł Berkowicz? Pan poseł Berkowicz tylko stoi, kiwa głową, że słusznie prawimy, więc przypomnę jeszcze, że to nie tylko profil facebookowy Konfederacji, ale wcześniej został okradziony ze swojego dorobku pan prezes Korwin-Mikke. Podkreślaliśmy nie jeden raz, że nie stosuje się tutaj, szanowni państwo, ta prosta z pozoru zasada, że kto posiada, ten może też i wyłączyć. No tak, ale tak byłoby, gdyby to ten content publikowany w mediach społecznościowych był dostarczany przez właściciela i gdyby odpowiadał on, ów właściciel, prawnie, tak jak redaktor jakiegoś medium. Otóż tutaj nie ma tej odpowiedzialności, tego redaktora, cenzora trudno gdziekolwiek znaleźć w przestrzeni realnej. Telefon, jeśli się go wybierze, odpowiada przez 3 doby, proszę czekać, będzie rozmowa.
I dlatego też podoba nam się ten moment w historii mediów społecznościowych, w których redaktor, właściciel, może cenzor, a może mecenas, dobroczyńca wychodzi z cienia i prezentuje się z jakąś konkretną twarzą, z konkretnym nazwiskiem. Szczęść Boże panu Muskowi w jego pracy, w jego robocie. No, miejmy nadzieję, że nie będzie on wbijał ostatnich gwoździ do trumny wolności w mediach społecznościowych, ale że otworzy choćby i na złość krytykantom, otworzy nowy rozdział w tej historii. Słychać wycie znakomicie, to jest dobry prognostyk. A dlaczego my, Konfederacja, w ogóle odnosimy się do tej kwestii takiej jak zmiana stosunków, relacji własnościowych gdzieś z drugiej strony globusa w jakiejś wielkiej korporacji? No to proste, dlatego że to wpływa na nasze życie. Tak jak odnosimy się do takich przemian jak na przykład wybory prezydenckie ostatnio we Francji, poprzednie konklawe jest jeszcze do dziś dyskutowane i następne będzie. Tak też odnosimy się do zmian tam na szczytach piramid władzy, ponieważ, zauważcie Państwo, mężowie stanu, reprezentanci rządu warszawskiego, prezydent belwederski, oni jeżdżąc tam do Stanów Zjednoczonych od pewnego czasu składają wizyty ad limina, już nie tylko w Waszyngtonie, w Białym Domu, czy też w jego przedpokoju, już nie tylko w Nowym Jorku jadą się zameldować, ale jeżdżą także i do siedzib tych wielkich korporacji, które zaiste są w tej chwili władzą. Władzą już nie umownie, tylko całkiem realnie, ponieważ mogą z dnia na dzień skasować i strącić w niebyt nawet kogoś takiego jak prezydent amerykański Donald Trump, to jego przypadek. Jeszcze raz zatem liczymy, że to będzie nowy, mniej ponury rozdział w dziejach mediów społecznościowych. No i trzymajmy rękę na pulsie. Czy są pytania? Uwagi? Nie widzę, nie słyszę. Z Panem Bogiem.